Bardzo proszę, panie ministrze. Niech pan nie zwraca uwagi.
Wandalka minister, która tablicę zniszczyła ku czci żołnierzy wyklętych. Gdzie jest ta wandalka?
Panie Marszałku, szanowne
Panie, panie, przepraszam bardzo. Panie pośle, czy pan nie widzi naprawdę i nie słyszy tego, że jest pan po prostu śmieszny?
Nie, to pan jest żałosny.
Naprawdę, naprawdę słuchajcie państwo, nie słychać tego, co mówicie. Ludzie tego nie widzą. Ludzie, nie musicie się popisywać. Jeżeli myślicie, że kogokolwiek, kogokolwiek, albo pana Hołownię, albo mnie urazicie, albo w jakiś sposób zwrócicie naszą uwagę, to się po prostu mylicie. Naprawdę, naprawdę bardzo panu, bardzo panu, panie pośle, współczuję i trzymam za pana kciuki, żeby pan w weekend sobie trochę złapał dystansu, uśmiechnął się do życia, namalował obraz i naprawdę będzie fajnie. Panie ministrze, bardzo proszę.